Nie pokazuję twarzy, bo w sumie nie ma to żadnego znaczenia. Chciałbym, żeby ten film obejrzeli wszyscy ci, którzy tak jak ja są nałogowymi palaczami papierosów. Palę od kilkunastu lat. Jestem uzależniony. Kieruję moim życiem. Rano budzę się i sięgam po papierosa. Czasami budzę się w nocy i sięgam po papierosa. W pracy <laughs> wychodzę często na papierosa. Na przystankach palę. Bez względu na to, jakie mogą być tego konsekwencje. W Łodzi jest zakaz palenia w obrębach przystanku. Palę w domu, mam córeczkę. Wiem, że to szkodzi, ale i tak palę. Nie mogę się powstrzymać. Zacząłem palić w latach 90. Wtedy jeszcze były popularne reklamy papierosów. Można je było widzieć na billboardach. Nie było żadnej kampanii, nikt nie ostrzegał. Za bardzo o tym się nie mówiło. Były jedynie czarno-białe plakaty informujące. Nie robiły żadnego wrażenia. Teraz są papierosy drogie. Ale kupuję sobie tytoń. I nabijam gilzy. To w miarę tanio wychodzi, jeszcze mnie stać. I długo będzie stać. Potężne firmy tytoniowe wykorzystują swoje zasoby pieniężne i organizują tak przemyt papierosów. Nie bezpośrednio. Nie ma takiej oficjalnej komórki w firmach tytoniowych. Ale poza tym jest potężne lobby tytoniowe. Produkujecie tytoń w dużych paczkach. Najprawdopodobniej pomijacie akcyzę. <clears throat> Chodzi o kwestie oszczędnościowe. Papierosy są drogie, ale wy i tak znaleźliście furtkę. Podejrzewam, że wielu polityków wam sprzyja. Mam teraz raka. Najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej to jest ostatnia wiosna mojego życia. Przynajmniej tak to wygląda.
To nowotwór jamy ustnej. To obok raka płuc, raka krtani, to jest taka trzecia możliwość. <laughs> No. Przemyślcie to. Przede wszystkim gówniarze, którzy myślą, że to jest takie fajne.